Cześć, z tej strony Monia. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem dziecięcym dla dziewczynki. I jest to album wykonany z tej pięknej kolekcji od Craft o`Clock Sweet Princess. Cały album powstał praktycznie z jednego małego bloczka papierów. Użyty był tylko jeden arkusz z dużej kolekcji. Wykorzystałam też karty do Project Life'a, które są jako takie karty, wkładki i różne tam dodatki. I ozdobiałam album praktycznie głównie takimi wycinankami, tak? Wzorkami do wycięcia. Też od Craft o`Clock nie mam niestety, ale tego numerka i nazwy dokładnie arkusza, ale to jest nie problem sobie znaleźć. No, jak widzicie, w większości użyłam z tych digów, tak? <laughs> Wzorków. I teraz może Wam pokażę album. Użyłam też do niego papier laminowany na okładkę. No ale co będę opowiadać tak nie pokazując? Najlepiej jak Wam wszystko pokażę. I tadam! I to jest mój album. To jest z takich, nie wiem, nie będę podawała Wam do... O dobra, podam Wam wymiary. I on jest chyba 16, jakoś tak 16,5 na 16,5 cm. A grzbiet ma troszeczkę powyżej 8,5 cm. Właśnie, jest tutaj na bokach ta okładka, znaczy cała okładka jest tym papierem laminowanym. Jest on świetny, naprawdę. Po prostu jest to taki plasterek na rany. <laughs> Się śmieję, bo jest po prostu, no, wielu rzeczy kiedyś próbowałam i ten papier mi gdzieś tam pękał. Często albumów nie chciałam robić, bo nie wiedziałam, co mam właściwie zrobić z tą okładką, a tu po prostu jest, no, super, super pomysł to był. I teraz tak wygląda z góry. Jest zawiązywany na wstążeczkę satynową. Na okładce jest arkusz z małego bloczka. Jest tekturka, którą troszeczkę glossy accent zrobiłam. Ten misiaczek jest wycięty z karty do Project Life'a. I co tu jeszcze? Serweteczka. Z tyłu oczywiście jest moja naklejka. I teraz może Wam pokażę, co mamy w środku. Tu sobie odłożę. I teraz tak.
Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. O. Tu mam na pierwszej stronie słoniki wycięte, jest napis, napisy. Nie miałam takich napisów z kolekcji, ale sobie po prostu na kartkach właśnie z małego bloczka wydrukowałam sobie swoje napisy i właśnie jest na tym papierze, ze względu na to, że wtedy pasuje do całej kolekcji. Tutaj mamy książeczkę Moja dziewczynka, też właśnie z karty do Project Life'a, i druga książeczka tu jest Mały Odkrywca. Też można sobie tutaj zawsze te trzy zdjęcia się zmieszczą. Na pierwszej stronie jest tutaj taki, no nie wiem jak niektórzy mówią, no to są layouciki takie. Nie ma żadnych klapek, jest tylko jedno zdjęcie wchodzi. Nie wiem, czy Wam gdzieś tutaj pokażę. Ja zawsze podklejam te obrazki. <laughs> Może nagle zapomniałam, jak na to mam powiedzieć. Podklejam w taki sposób, żeby wchodziły tutaj zdjęcia i czasami widzę, jak Asia z Wesołego Kącika nagrywa takie narożniczki, nakleja i na nich wtedy naklejane są obrazki i wszystkie dodatki. Ja to robię troszkę inaczej, ja przyklejam po prostu kawałki tektury po bokach tej maty i wtedy na tą tekturę naklejam sobie wzorki. <laughs> Kompozycję na tym tworzę. <laughs> Trochę się mylę. No więc dobra, tu mamy kompozycję, tu jest mała księżniczka, jest zajączek na chmurce. Często też robię takie banerki jakby, bo jak nie mam pomysłu, jak mam ozdobić, to właśnie taki banerek zawsze gdzieś tam uzupełnia cały wygląd strony. Na kolejnej stronie jest belly band. O, to była ta karta z tego. I tutaj na tym belly bandzie jest słoneczko. Na chmurce jest znowu książeczka Kochana dziewczynka. I kolejna książeczka Miej wielkie marzenia maluszku. A nie, to jest karta. A nie, przepraszam, nie, jest książeczka. Już zapomniałam, bo już jakiś czas temu robiłam. Coś mi się chyba... A nie, wszystko jest ok. Myślałam, że się skleiło. I jest też karta. Mata. Właśnie te karty do Project Life'a właśnie robiłam tak, żeby one były jako takie książeczki. A maty zawsze są takie dodatkowe. Na następnej stronie jest tutaj metryczka. Jest ona otwierana. Tą tak jakby stronę, że tak powiem, trochę naściągnęłam od Ani z kanału Ania Tworzy. Znaczy częściowo ten album jest, że tak powiem, inspirowany wieloma, wieloma osobami, które robią, więc to czasami nawet nie potrafię powiedzieć, kto był autorem danego sposobu, jak stworzyć daną stronę. Więc no, jest jaki jest. Nie będę już po kolei mówiła. Wiem, że pamiętam, że tą robiła Ania tego typu. Tutaj też jest również książeczka i mata na zdjęcie.
Na następnej stronie znowu tutaj jest taki właśnie jedna mata na jedno zdjęcie z napisem Mała Księżniczka, a tutaj zrobiłam coś na podobę guziczków. Wycięłam kółeczka i taki miałam od takiego wykrojnika z żyrafą, taki jakby, żeby zrobić taki guzik. I właśnie były cztery dziurki, przepleciony jest taki sznurek jak do pakowania. I fajne guziki z tego wyszły. Na kolejnej stronie mam wodospadzik na kilka zdjęć, mały. Jest tutaj prezencik z balonikami. To jest oczywiście na magnes. Tutaj też tak robiłam, jak właśnie Ania z kanału Ania Tworzy robiła też właśnie dziurkaczem brzegowym, żeby to ładnie wyglądało po prostu. I tutaj tak samo wyklejałam samym paseczkiem, bo też nie lubię, jak strona pierwsza jest ozdobiona, a tutaj są takie białe, więc sobie oklejałam te brzegi. No, kilka zdjęć tutaj się zmieści. Teraz tak, na następnej stronie mamy taką książeczkę malutką. To nie jest karta Project Life'a, to jest po prostu z dużej strony. I ona jest otwierana, jest na magnes. Tu musiałam dać ozdobny papier, ponieważ tu był magnes zaklejony, a zwykle tych książeczek w środku nie oklejam. Wewnątrz w kieszonce mamy oczywiście książeczkę ze specjalną przesyłką i matę na zdjęcia. Mata oczywiście jest dwustronna, jest potuszowana distressem żółtym, tak żeby to wszystko ładnie się zgrało w całość. Na kolejnej stronie znowu mam matę pojedynczą i jest słodkie maleństwo. Kompozycja jest zrobiona z kwiatkami, które też są dodatkiem do kolekcji całej tej Sweet Princess, właśnie z samymi kwiatkami. Ja sobie je zawsze wycinam, dlatego nie potrafię Wam pokazać teraz, jak ten arkusz wyglądał. Mam tutaj po prostu powycinane jeszcze dodatki. A tu mam dla chłopca w niebiesko-żółtych kolorach. I teraz tak, na następnej stronie mam takie klapeczki. Słoneczko tatusia, jest piękny króliczek na serwetce ozdobnej i jest ona na magnes, ale podnoszona jest do góry i podnoszona jest i w tą stronę jest. I tutaj mamy znowu taką kartę na jedno zdjęcie. Oczywiście tutaj w tych miejscach też możemy umieścić jakieś zdjęcia. Album jest ogólnie na zdjęcia 9 na 13 i tylko na takie zdjęcia. Nie ma po prostu żadnych mniejszych ramek albo mniejszych mat na inny format. Na kolejnej stronie mamy misiaczka z serduszkiem. Troszkę mi się to serduszko tutaj podhacza. Będę musiała coś z tym zrobić. I jest to taka klapeczka, że podnosimy w ten sposób i otwieramy tak. I tutaj sobie mieścimy jeszcze jedno zdjęcie i jeszcze jedno zdjęcie jest tutaj na tej stronie.
Także o tak. I to jest oczywiście na magnes. O, właśnie słychać. Potem znowu mam na kolejnej stronie też taką malutką, <laughs> znaczy ciężko nazwać to kompozycją. Jest obrazek i jest napis Ósmy cud świata. I też taki jest zrobiony banerek. Tak jak właśnie wam mówiłam na początku. I jedno zdjęcie się tu mieści. Na kolejnej stronie mamy książeczkę otwieraną, zawiązywaną na wstążeczkę. Mamy tutaj właśnie kartę do Project Life'a. Oj, oj, oj. Słodkie maleństwo. I ona jest po prostu tylko przyklejona jako ozdoba. Tutaj sobie zrobiłam tak jakby jedną taką, ten papier, który jest pod spodem ze ścinków, że są po prostu brzegi od wycinania jakichś tam mat i po prostu to sobie posklejałam razem i wychodzi fajne takie tło. Często mi się zdarza tak robić, ponieważ no, staram się wykorzystywać wszystkie możliwe ścinki. Wiadomo, takich całkiem malutkich czasami nie wiadomo, co z nich zrobić, ale jak są takie większe, to one się idealnie nadają do właśnie takiej maty jakby, tak nawet jakby była do oklejania ze zdjęciami. I książeczka jest, o, też jest na kilka zdjęć. Oczywiście na poziome zdjęcia. O, wstążeczkę sobie zawiążę. Oj. O, troszeczkę bardziej. I tu już mamy ostatnią stronę. Jest tutaj kieszonka właśnie z karty do Project Life'a. Wewnątrz jest umieszczona karta też do Project Life'a. Jest zrobiona z tego książeczka. Czy nie sądzicie, że ten króliczek jest po prostu cudny? I jest mata na zdjęcie. A na ostatniej już stronie okładkowej jest mała kompozycja z balonem, jest najpiękniejszy uśmiech napis i są też te banerki zrobione. I jak widzicie, tak <laughs> strona tutaj jest troszeczkę połączona, ponieważ do oklejenia okładki od wewnętrznej strony był potrzebny już papier większy niż 6 na 6 cali, dlatego tutaj był właśnie ten jeden arkusz, o którym mówiłam, z którego duży arkusz, z którego właśnie okleiłam okładkę od wewnątrz. I był to taki duży kawałek 30 na 30, a tutaj po prostu musiałam kawałek dokleić i to jest ten sam arkusz, tylko odwrócony w drugą stronę i też z tego arkusza jest tutaj zrobiona kieszonka. No oczywiście serduszka trochę w drugą stronę idą, ale myślę, że <laughs> wiele osób tego zwyczajnie nie zauważy. No i cóż, no i to będzie koniec tego albumu. Mój napisik, moja strona na Facebooku, jakbyście chcieli mnie odwiedzić, to zapraszam. No i tak, mam już przygotowany prawie w 100% kolejny album z tej drugiej kolekcji chłopięcej, Sweet Prince.
I zostało mi tak naprawdę troszeczkę dopracować okładkę i pewnie niedługo Wam pokażę. Mam jeszcze kilka albumów, które będę chciała Wam zaprezentować, natomiast no troszeczkę czasu potrzebuję na nagranie tych filmików, więc no nie tak od razu. Dzisiaj tego nie zrobię, ale w następnych dniach powinnam coś wrzucić. Także dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten filmik. Polecam też tą super kolekcję. Powiem Wam szczerze, że na początku jak Craft o' Clock zaczęło wydawać swoje kolekcje i dziewczyny bardzo tak jakby promowały w internecie, to ja się zawsze zastanawiałam, co one widzą w tych papierach, że one są takie, mają mdłe kolory i takie, no jakieś takie, nie wydawały mi się jakieś takie super fajne i nigdy ich nie kupowałam. I to była chyba, nie wiem, czy to była pierwsza kolekcja? Nie, pierwsza kolekcja to były świąteczna, Christmas Wish bodajże, z której mam też album i Wam go pokażę. I pamiętam, że jak kupiłam już tą pierwszą kolekcję i zrobiłam album, jak on już był gotowy, to naprawdę stwierdziłam, wow, super, naprawdę super, tak super jest kolekcja. I zaczęłam zamawiać kolejne i kolejne i tak naprawdę większość kolekcji Craft O'Clocka jest po prostu dla mnie wow. Tak wiadomo, że nie wszystkie, bo nie każdy w każdym stylu się odnajdujemy. Ale dziecięce to są po prostu no, dla mnie bomba i w ogóle ja lubię delikatne. Co prawda Craft o' Clock nie ma tak wiele delikatnych tych kolekcji, ale już kilka się znalazły, więc zawsze znajduję coś dla siebie. A ostatnio też dużo próbuję z takimi bardziej intensywnymi kolorami i właśnie często wykonuję pracę z tych intensywniejszych kolorów. Następną moją karteczką, którą Wam pewnie pokażę w następnym filmiku, będzie kartka wykonana z tej kolekcji Cara and Lina. Mam już na nią pomysł, więc już niedługo pojawi się na moim kanale. A teraz dziękuję Wam wszystkim <laughs> za obejrzenie tego filmiku i subskrybujcie mój kanał i lajkujcie moje zdjęcia i czekajcie na kolejne filmiki. To pa!